Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku chciałbym omówić instrukcję montażu Ki-84, skala 1 do 72, Arma Hobby, numer katalogowy 70051. Expert Set. Ja w mojej łapki tutaj dostałem ramkę przedprodukcyjną, więc tutaj jak gdyby się do tego odnoszę. Ja myślę, że tutaj jakichś wielkich różnic nie będzie. Z takich uwag to generalnie dwie, trzy uwagi takie mam, ale po kolei. Ja może tutaj troszeczkę teraz tutaj zrobimy sobie zbliżonko, tak żeby <clears throat> wszystko ładnie było widać. Są informacje, ludzie piszą, że to trudny model, trudna instrukcja i tak dalej. Wcale nie jest trudna. Wystarczy na początku wybrać odpowiednią wersję malowania, czyli nie zaczynamy budowy bez wyboru tego modelu, który chcemy zbudować. To jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i szóstka. I do tego będą odniesienia w instrukcji, więc u mnie to było na takiej zasadzie, że żona wybrała, że mam zrobić szóstkę. Jak widzicie, bardzo proste malowanie. Musiałem tylko wymyślić metodę, jak to zrobić. Gdzieś tam u mnie na kanale jest taka metoda i ona się bardzo dobrze sprawdza, ale o tym na razie nie będę mówić. Skoncentrujmy się na instrukcji. Więc tak, mamy kolory. Kolory wszystkie są jak najbardziej prawidłowe. Jak najbardziej prawidłowe. Tutaj nie było z tym problemów. Przypomina ten samolot po pomalowaniu, ten Ki-84, <laughs> także jest spoko. Dlaczego mówię o tym, że trzeba najpierw wybrać malowanie? Bo w instrukcji są odniesienia. Na przykład dla wersji malowania 1 nawiercić otwór od wewnątrz i wypełnij do zewnątrz. Czyli jest to tutaj jasno napisane, nie ma żadnego problemu z tym, tylko tak jak powiedziałem, trzeba wybrać sobie wersję, którą chcemy zbudować. Tu nie ma żadnych problemów, jedynka, dwójka, trójka, tutaj jest wygięcie, ale to też jest proste, nigdy nie wyginałem plastiku, ale to wystarczy troszeczkę podgiąć i jest ok. Jest ok. Pasy plus kalkomania do tego ja użyłem, ja po prostu pomalowałem pasy, nie użyłem kalkomanii. Jedziemy dalej. Tutaj jest troszeczkę, te strzałki niebieskie mogą troszeczkę wprowadzać w błąd, ponieważ ta tablica przyrządów musi wejść pod te, one tutaj są niebieskie, są jakieś tutaj na takie otwory, nie otwory, tylko takie wypustki, jak gdyby pokazane, ale tak naprawdę to musi wejść pod te wypustki. Więc to jest jedna z rzeczy, które, ale jeżeli ktoś stosuje metodę trzy razy przymierzamy, raz kleimy, to nie będzie miał żadnego problemu. Jedziemy dalej. Tutaj jest wszystko jasne, tutaj też jest wszystko jasne. Jedyną rzeczą, na którą tutaj bym zwrócił uwagę, to jest ten montaż. Tutaj są takie, tu są takie, tak, Ja mam ramkę przedprodukcyjną. Nie wiem, jak to będzie, jeśli chodzi o model produkcyjny. Tutaj jest jeszcze taki element między tą a tą ramką, taki jak gdyby podłużny. Jeżeli on będzie, jak gdyby on jak gdyby łączy jeszcze, jak tutaj widzicie, macie tutaj ten dół kadłuba, tutaj jeszcze jest taki element, który łączy się jeden z drugim. I ten element troszeczkę przeszkadza przy montażu tutaj później. Ja po prostu tutaj wziąłem pilnik i spiłowałem ten element. To jest jak gdyby moja druga uwaga. To jest moja druga uwaga. Trzeba po prostu to też przymierzyć i będzie wszystko ok. Ja to po prostu tutaj wypiłowałem, takie są tutaj jeszcze takie dwa kołeczki, to też je usunąłem. Tu troszeczkę wypiłowałem i to się ładnie wszystko zmieściło. Tutaj dodałem sobie jeszcze informację o elementach fototrawionych, ponieważ zależnie od wielkości, to i znowu wracamy do tego schematu. Użyj dużej chłodnicy części 31, 30, 30 i 31 dla malowania 1, 3, 5. I to są wszystko odniesienia do konkretnych wersji. Tak samo tutaj też są części 21, 22. To wszystko jest tutaj w miarę logicznie wszystko opisane i serio. Jeżeli ktoś ma wybraną na samym początku wersję kolorystyczną, którą chce zrobić, to nie będzie miał z tym żadnego problemu. Więc tutaj to mamy. Tutaj jeszcze jest moja jedna uwaga. Ten element T3 trzeba pomalować przed montażem. Obojętnie, czy będziecie mieć otwartą, czy zamkniętą kabinę. T3 trzeba pomalować, bo T2 nachodzi na T3 i później do tego nie dojdziecie. To by było na tyle. No i tutaj jest wszystko, cała reszta jest czytelna. Ja sobie jeszcze tutaj kolorystycznie sobie pozaznaczałem, co mam do malowania. Tak jak powiedziałem, model jest już praktycznie ukończony, więc tak to by wyglądało. Ostatnia uwaga, tutaj jest dziewiątka, nie wiem skąd się wzięła, trzeba to po prostu wykreślić, że jak ktoś robi szósty schemat, to tutaj F, czyli gunmetal, z przodu tutaj tą część trzeba pomalować. Zresztą ona jest pomalowana na tym schemacie, jest pomalowana, ale nie jest zaznaczona, więc to tylko tak dodaję, że tu jeszcze z przodu powinien być gunmetal, tak mi się bynajmniej wydaje, że tak to powinno być. Tej dziewiątki nie powinno tutaj być, bo to nie jest w ogóle od tego, więc trzeba ją wykreślić. I ten tygrys. Jest na blogu Arma Hobby zdjęcie, które przedstawia ten ogon i tutaj Japończyka, który malował tego tygrysa. On sobie jeszcze tutaj pomalował taką, zrobił zieloną, ciemną plamę. Więc polecam, ja użyłem tutaj Pactry A31. Po prostu malnąłem, zresztą to mogę Wam pokazać.
Tutaj mamy, gdzie jest, o, zbliżenie zróbmy. Widzicie, tu jest taka ciemna plama, ciemna plama, tygrys. I tak to powinno w oryginale wyglądać. Takie zdjęcie jest na blogu Arma Hobby, więc możecie sobie tam spojrzeć, zobaczyć. Dobra, to tak by było na tyle. Czyli podsumowując, tablica niżej, pierwsza uwaga. Druga uwaga, tutaj trzeba ten element tutaj wypiłować. Będziecie wiedzieć, bo tutaj jest takie jak gdyby kołki ustalające, może nie. Jest taki element, który łączy kadłub, więc tutaj trzeba wypiłować. Chyba że ja już, bo tak jak powiedziałem, ja miałem z ramka przedprodukcyjna, więc być może w produkcji już tego nie będzie. Będzie tak na instrukcji, że tutaj tego nie ma, nie? Ale jeżeli w razie czego będzie, to tutaj po prostu trzeba ten element wypiłować. Tutaj te trzy malujemy przed montażem. No, cała reszta jest dobrze opisana i ostatnia uwaga, że tutaj sobie na ciemno zielonym malujemy pod tym tygrysem i tyle. I tak by było mniej więcej na tyle, jeśli chodzi o moje uwagi. Tak jak powiedziałem, model jest w 95% gotowy. Mam dzisiaj zamiar go skończyć. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.